To nasz bohater. Szef MON na obchodach w Warszawie wymownie wskazał jedno nazwisko. W Warszawie trwają uroczystości w Święto Wojska Polskiego z udziałem ponad 2000 żołnierzy i 200 jednostek sprzętu. Podczas przemówienia szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz poinformował, że zmarły w wyniku obrażeń na granicy z Białorusią żołnierz Mateusz Sitek został specjalnie uhonorowany. Przypomnijmy, do tragicznego w skutkach zdarzenia doszło 28 maja w okolicy Dubicz Cerkiewnych. Usiłując powstrzymać napór migrantów przedzierających się przez wyłom w granicznym płocie, Mateusz Sitek otrzymał cios nożem osadzonym na długim drzewcu. 6 czerwca 2021 roku letni mężczyzna zmarł w warszawskim szpitalu. Sierżant Mateusz Sitek specjalnie uhonorowany 15 sierpnia. W 1920 roku trzeba było mieć odwagę. Odwagi wtedy było dostatku. I wtedy zwyciężamy. Dzisiaj tej odwagi żołnierzom polskim nie brakuje. I do końca są wierni przysiędze. Tak jak sierżant Mateusz Sitek, który bronił granicy RP i oddał za nią życie. To jest nasz bohater. To jest następca żołnierzy spod Modlina, Płocka, Radzymina, Wołomina i Warszawy. Sierżant Mateusz Sitek, nasz bohater. Powiedział zebranym szef MON Władysław Kosiniak-Kamysz. Poinformował jednocześnie, iż pierwszy czołg Abrams, który pojedzie z Warszawskiej Brygady Pancernej z Wesołej, będzie nosił jego imię. W tej defiladzie będzie pokazany po raz pierwszy, podkreślił. Dodajmy też, że Mateusz Sitek miał tylko 21 lat. Przyjaciela, kolegę z drużyny i żołnierza Wojska Polskiego najbliżsi pożegnali go w środę 12 czerwca. Co ważne, do pełnienia służby przygotowywał się jeszcze w szkole średniej. Sierżant Mateusz Sitek, biografia. Mateusz Sitek pochodził z powiatu wyszkowskiego. Był mieszkańcem gminy Rząśnik. Jego ostatnie pożegnanie miało miejsce w kościele pod wezwaniem Świętej Anny w Nowym Lubielu. 21-latek w 2022 roku ukończył liceum mundurowe w Centrum Edukacji Zawodowej i Ustawicznej w Wyszkowie. Placówka oddała hołd zmarłemu absolwentowi w piątek 7 czerwca podczas specjalnego apelu.
Świętej pamięci szerokość. Mateusz Sitek był kadetem klasy wojskowej trzeciej Liceum Ogólnokształcącego Mikołaja Kopernika w Wyszkowie w latach 2020 do 2022. Cichy, spokojny, zdyscyplinowany, od początku zaangażowany i oddany charakterowi klasy wojskowej. Wielokrotnie reprezentował szkołę w poczcie sztandarowym, uczestniczył w przedsięwzięciach o charakterze patriotycznym oraz charytatywnym, czytamy na stronie szkoły, w której się uczył. Odnosił sukcesy w drużynowych zawodach sportowo-obronnych, zajmując miejsca na podium, informuje CEZiU Kopernik. Jednak szeregowy Mateusz Sitek był również piłkarzem. W przeszłości reprezentował barwy lokalnego klubu WKS Rząśnik, który w tym sezonie bierze udział w rozgrywkach klasy B, ósma pod względem ważności klasa męskich rozgrywek ligowych w Polsce. Ludzie żyją, dopóki są pamiętani, napisał klub na swoim oficjalnym profilu, żegnając byłego zawodnika.